Adamusie, jeśli inni ludzie to ja, to czy mogę próbować ich zmienić? Adamusie.
To naprawdę musiało wyjść na jaw? Nie, nie wiem. To, co robisz, po prostu świecisz swoim światłem. To wszystko, co robisz. Po prostu stajesz się świadom tego, co wybierasz i nie musisz nikogo zmieniać. Nawet nie musicie się zmieniać. To po prostu kwestia dopuszczenia. Nie musisz pracować, żeby się zmienić. Pozwólcie sobie na powrót do naturalnego stanu. Więc nie, nie musisz wysyłać impulsów energetycznych czy czegokolwiek innego, aby próbować zmienić innych ludzi. Nawet jeśli myślisz, że są w twoim polu energetycznym. Są energią, są iluzjami, są perspektywami. W momencie, gdy coś się w tobie zmieni, wszystkie się zmienią. Mówisz, to jest moja energia. Ja też jestem Bogiem. Jestem naprawdę suwerenny. To cała moja energia. Jestem kim jestem. Istnieję. A teraz oto jestem człowiekiem, który przyszedł na ziemię zagrać. Czego teraz chcę? Jestem mistrzem. Wyszedłem z tego koszmarnego scenariusza, który stworzyłem dla siebie. Teraz siedzę tu jako mistrz. Cóż, nie chcę wracać i robić wiele rzeczy z przeszłości. Mam dość bitew. Skończyłem zmagania, skończyłem czuć się mały. Mam dość udawania, że inni mogą mi coś zrobić. Mam dość gier mocy. Co chcę zrobić? Chcę cieszyć się życiem tutaj na planecie do końca moich dni. Dni, które wybieram, aby zostać. Ale chcę się nimi cieszyć. Uwielbiam tę przyrodę w krajobrazie mojej rzeczywistości. Mówisz po prostu oto, co teraz wybieram, a wszystkie zmiany energetyczne, które służą ci jako mistrzowi. A potem siedzisz z wielkim uśmiechem na twarzy i mówisz: wow, długi czas wierzyłem, że istnieją mocniejsze moce, inni ludzie, członkowie rodziny lub partnerzy, którzy uprzykrzają mi życie. Ech, cały czas to byłem ja. To jest największy żart ze wszystkich. To jest żart. Ech, cały czas to byłem ja. Koszmar się skończył. Teraz to jest moje. Jestem tym, kim jestem, suwerenną istotą. Jak mam pozwolić, by moje energie mi służyły? Więc numer 1. Z wdzięcznością, z łatwością. Numer 2. Obficie. Bardzo obficie. I numer 3. W radości i zabawie.